Mława jest coraz bardziej świadoma ekologicznie. W mieście realizowane są inwestycje, które nie tylko cieszą oko mieszkańców, ale także służą poprawie komfortu ich życia. W ciągu ostatnich miesięcy przybyło kilka obszarów zielonych. Nowe oazy powstały przy ulicy Płockiej i doktor Anny Dobrskiej. Trzeci skwer został zlokalizowany na osiedlu Młodych. Drzewa zastąpiły tam wiaty, z których kiedyś mogli korzystać handlarze.
Stały tuż przy skrzyżowaniu ulicy Szpitalnej i Piłsudskiego nowymi nasadzeniami drzew, krzewów i kwiatów. Teraz one wszystkie wystrzeliły zielonością i ludzie mogą naprawdę cieszyć się z tego, jak bardzo zmienił się ten skwer, ponieważ przy wiatach dosyć rzadko pojawiali się sprzedawcy jarzyn, natomiast często korzystali z nich miłośnicy spożywania alkoholu na świeżym powietrzu i to niestety destrukcyjnie wpływało na ten cały obszar.
Urządzając skwery, miasto skupiło się nie tylko na walorach estetycznych. Zieleń została dobrana tak, aby można było korzystać ze zjawiska małej retencji.
W obliczu tego, że cały czas brakuje wody, susz, które występują w Polsce, staramy się tak organizować tą zieleń, tak ją urządzać, aby zatrzymywała ona wody opadowe i tym samym wpływała na podnoszenie się lustra wody pitnej, z której my wszyscy korzystamy.
Kolejną z akcji organizacji zieleni w mieście było posadzenie w ubiegłym roku stu trzydziestu jeden lip drobnolistnych. Drzewa rosną przy Alei Marszałkowskiej. Środki na ten cel Mława otrzymała z Mazowieckiego Instrumentu Wsparcia Ochrony Powietrza dla Mazowsza.